I to już nasze ostatnie spotkanie z serii Przyimki łączące się z celownikiem w minutę. Naszym ostatnim przyimkiem jest przyimek zu. Zu oznacza do, gdy idziemy do osób. Ale możemy również użyć zu, gdy idziemy do budynku, ale wtedy y, musimy mieć zamiar bądź cel załatwienia czegoś, bo jak wiecie, do budynków i instytucji używamy często przyimka in. Ale zu możemy użyć właśnie wtedy, a nawet musimy, gdy idziemy na przykład na dworzec. Ich gehe zum Bahnhof. Możemy powiedzieć ich gehe zur Schule, ale możemy także powiedzieć ich gehe in die Schule. Jeżeli mamy zamiar załatwienia czegoś, mamy jakiś cel, to wtedy użyjemy ich gehe zur Schule. Ale zawsze zu y, używamy wtedy, gdy idziemy do osób. Na przykład ich gehe zu meiner Oma. Er geht zu seinem Opa. On idzie do swojego dziadka. Sie geht oder e, sie soll zum Arzt gehen. Ona powinna pójść do lekarza. Zu łączy się z celownikiem i używamy go, gdy idziemy do osób, a czasami także gdy idziemy do budynków i mamy zamiar załatwienia czegoś.